Cześć kochani, od kilku dni nie było tematu dnia i pomyślałam sobie dzisiaj w ferworze robienia tych horoskopów wszystkich na kwiecień, że dwa ostatnie horoskopy tutaj dla koziorożca i dla wodnika zostawię sobie na jutro, ale rzucę tutaj dla wszystkich temat dnia. I moi drodzy, tematem dnia w dniu dzisiejszym będzie sytuacja pod tytułem, bo też mam dużo takich osób i, i tutaj temat nasunął się sam. Jak poradzę sobie po rozwodzie? Hmm? E, Okej. Ja wiem, że nie wszyscy się rozwodzą, ja nie wiem, że nie wszyscy się rozstają. Oczywiście słowo rozwód możecie sobie zastąpić też słowem po rozstaniu, e, tak, z kimś. E, wiem, że nie wszyscy się rozwodzą czy rozstają, ale no jest niestety taki jakiś wysyp, taka falowość czasami bardzo częsta, kiedy piszecie do mnie prywatnie osób, które właśnie się rozstają albo chcą się rozstać i nie wiedzą, jak sobie po takim ewentualnym rozejściu poradzą. Czy jest to dobre, czy nie będzie to złe, czy, czy po prostu, nie wiem, finansowo sobie, sobie dadzą radę, tak? Czy nie wiem, w jakiś pewien sposób, um, um, no nie wiem, nie będzie to dla nich zgubne, tak? Nazwijmy to może w ten sposób. I moi drodzy, przygotowałam dla Was dwa zestawy kart, zielone i taki gaciowy róż. <laughs> Nie wiem, jak to, na, jak to taki łososiowy może. I wybierzmy sobie, kochani, teraz te karty, tą kupkę kart, która bardziej, bardziej tutaj do Was ciągnie, bardziej do Was tutaj jakby przemawia. Właśnie z tym pytaniem, jak poradzę sobie po rozejściu, rozstaniu, rozwodzie? Tutaj sobie te słówko ostatnie jakoś sami skompletujcie, co bardziej pod Waszą sytuację by pasowało i zobaczymy zaraz, dla tej oczywiście grupy osób, które taka temat, taki temat interesuje, co karty chcą pokazać. Daję Wam dosłownie minutkę i zaraz odkrywamy karty. Ok. I teraz ci z Was, którzy jeszcze nie wybrali, zróbcie sobie po prostu pauzę i wybierzcie, tylko też nie koncentrujmy się na tym zbyt długo, bo tego typu zabawa po prostu polega na tym, że tam, gdzie nas wzrok ciągnie najbardziej albo czujemy, że chcia-, chcielibyśmy to odkryć, to bardziej tutaj uderzmy w tą, w tą po prostu tutaj jakby kupkę kart, tak? Oczywiście zaczynam od zielonych, bo są tradycyjnie po tej stronie, więc niech one są jako pierwsze. Jak poradziłbyś sobie, kochany, kochana, po rozwodzie? Hmm. Przede wszystkim, słuchajcie, zaczynacie od karty siły, a to jest bardzo dobra karta, bo ona pokazuje nam to, że wy macie tą siłę i tą moc, żeby to zrobić. I mało tego, bo my się pytamy, co będzie po ewentualnym rozwodzie, a więc ta karta może pokazywać, że mocno stoicie na nogach, że daliby sobie, dalibyście sobie po prostu radę i jednym słowem, cokolwiek by się nie wydarzyło, to wy jesteście na tyle stabilni, żeby dokonać rzeczy niemożliwych. Ja mam takie wrażenie, że nawet jeżeli byście się rozwiedli, czy rozstali z danym waszym potencjalnym, aktualnym partnerem, to pokazuje to to, że wy nie zginiecie, tak? <laughs> Że to nie jest taka sytuacja, jak się wiele razy mówi, że zginęłabym bez niego. Czy też tudzież bez niej, chociaż bardziej to się jakby tyczy chyba kobiet, które bardzo czasami się boją, że bez mężczyzny to po prostu sobie nie poradzą. W większości tego typu przypadki mam. Ale ta karta może pokazywać, że dacie sobie radę, że macie siłę, tak, pokonać wszystko, wszelkie trudności losu, które mogą stanąć wam na drodze. Następną kartą jest dziesięć monet i to jest karta, słuchajcie, powiedziałabym dobrobytu, tak? To jest taka sytuacja, w której stajemy się poniekąd kowalami, kochani, własnego losu. I cóż, i my po prostu mamy na to siłę i my wiemy o tym, że rozwodząc się z kimś bądź rozstając się z kimś, musimy znaleźć po prostu jakoby siłę w sobie na to, aby stać się kowalami własnego losu. I moi drodzy, wy sobie dacie radę, bo dziesiątka monet, która akurat tutaj obrazuje tego kowala, to nie oznacza, że wszystko, że to jest wszystko w waszych rękach. Oczywiście jest wszystko w waszych rękach, ale ja bym powiedziała, że tak w waszych rękach, że to będzie dla was dobre, opłacalne. To znaczy nie w sensie, że opłacalne, że dobrze robicie, że się rozwodzicie, tylko to mam na myśli, że nie zginiecie. Będziecie potrafili pracować, będziecie potrafili zarabiać pieniądze, utrzymacie się. Tak bym to powiedziała. Tak? Że jesteście sami w stanie w, pracą własnych rąk dokonać tego, aby żyć odpowiednio, na dostatnio i też, żeby w ogóle ta praca była, żebyście się utrzymali, że wy nie potrzebujecie tutaj jakoby dodatkowego wsparcia ze strony jakiegoś męża, załóżmy, czy też tudzież partnera, czy partnerki, czy żony, tak? Że, że jesteście kowalami własnego losu i macie na to siłę, żeby to zrobić. Z tym, że od razu to mówię, patrząc na kartę numer trzy, ja trochę tak to widzę, że wy w pewien sposób jakby nie wierzycie we własne możliwości. Tak jakbyście trochę martwili się tym, że nie podołacie, tak? W pewien sposób, że nie dacie sobie rady. Na jakim tle? Na tle pracy. I tutaj dokładam wam ósemkę monetową. Dlatego, że bo byłam ciekawa, co ta dziewiątka mieczy przedstawia, tak? Bo to są oczywiście myśli, które nas dociążają, które nas gnębią, które w pewien sposób napawają nas lękiem i strachem. Tutaj w dużej mierze lękiem i strachem, dlatego że mamy postacie demoniczne tutaj gdzieś tam nad głową tej kobiety i jednym słowem ona się może obawiać czegoś, tak? Może widzieć wszystko powiedzmy w takich barwach, że boi się zrobić tego ruchu, tak? Że niby tutaj karty pokazują: dziewczyno, dasz sobie radę, jesteś silna, tak? Jesteś w stanie pokonać wszystko, jesteś w stanie sama zorganizować sobie życie dostatnie, fajne, z pracą, z możliwościami, bo ty jesteś super ekstra, żeby nie powiedzieć zajebistym kowalem tego losu.
Ale ta kobieta się boi. I właśnie tutaj właśnie baksyl na tym polega. Czego się boi? Boi się o pracę, o to, czy będzie być może w stanie um, pracować na tyle, żeby utrzymać się chociażby, tak? Bo słuchajcie, no to są prozaiczne rzeczy, tak? My tutaj rozmawiamy teraz o takiej, powiedzmy, prozie życia. E, odchodzę, jestem sama, muszę sobie sama w życiu poradzić. Nie ma nikogo z boku, kto mi powie, dobra Zośka, słuchaj, e, ja ci pomogę. Musimy myśleć być może takimi kategoriami, że zostaję sama i muszę sobie sama z czymś poradzić. I to nas może w pewien sposób jakby przytłaczać. Ale chcę powiedzieć, że te zmartwienia o to, czy my sobie poradzimy ze wszelką pracą, nie tylko zawodową, kochani, tylko generalnie ze wszystkim, z obowiązkami nawet, takimi, które w życiu każdy z nas ma, są, że tak powiem, tylko w naszej głowie. To są lęki i strachy, które sobie sami budujemy, bo ja mam poczucie, że wy, ta grupa osób, która wybrała tą, tą kubkę numer jeden, jesteście twardo stąpający po ziemi. Wy sobie w kaszy nie dacie nadmuchać. Wy potraficie pracować, wy potraficie wziąć się za własne życie, tak, zakasać rękawy, w trudu, w znoju, we wszystkim, kurczę, wziąć i wypracować sobie um, coś nowego, tak, albo nowe perspektywy i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby po prostu było fajnie. Więc nie bójmy się tego. Takie mam wrażenie, że to napawa was trochę lękiem, ale jednocześnie pokazują karty, dasz sobie radę. Okej. No i grupa numer dwa. <laughs> Oh my god. No tutaj, <laughs> tutaj u was sytuacja wygląda troszeczkę nieco inaczej, bo przede wszystkim zacznijmy w ogóle od tego, że pierwsza karta pokazuje powrót do tego, co było. Ale też ta karta, słuchajcie, pokazuje, że nawet jeżeli jest taka grupa osób, która chce odejść, rozwieść się ze swoim aktualnym partnerem, żoną, mężem, odchodzi dlatego, że w jego życiu pojawił się ktoś karmiczny, ktoś na zasadzie bratniej duszy. Mamy szóstkę kielichową. To jest, słuchajcie, bardzo często karta pokazująca właśnie te bliźniacze płomienie, że ktoś taki się po prostu pojawił i być może my na kanwie tej osoby, do której bardzo mocno nas ciągnie, z którą mamy naprawdę silną więź, możemy po prostu chcieć coś zakończyć. Ale gdybyśmy nie mieli się trzymać tego, że ta karta nam pokazuje stricte osobowość nowej osoby, to możemy mówić o sytuacji, w której my, wiecie co, no niby okej, może niby jak my byśmy sobie poradzili po tym rozwodzie. Ja bym powiedziała, że wy byście mimo wszystko wracali do wspomnień z tego małżeństwa, od którego byście chcieli odejść, tak, po tym rozwodzie, bądź ewentualnie do dzieci, które z tego małżeństwa zostały. I dlaczego mówię dzieci? Dlatego, że ja mam takie poczucie, że tutaj, słuchajcie, Jeżeli jesteście mężczyznami, no to kobieta bardziej robiłaby wam troszeczkę pod górkę, być może troszkę, wiecie? Takie, takie trochę ograniczenia kontaktowe mi się tutaj z tych kart wszystkich płyną. Ktoś by wam chodził po plecach, ktoś by w pewien sposób grał rolę szpiega, albo nawet wy sami byście musieli gdzieś tam robić jakieś podchody ku temu, żeby coś tutaj posprawdzać, czy coś jest klarowne, czy nieklarowne. Ja mam takie wrażenie, że tu, o ile tutaj by poszło gładko, tak tutaj nie do końca. To, żebyście byli uczuciowo szczęśliwi, to widzę, bo dwa kielichy na końcu pokazuje, że znali, znale, każdy z was znalazłoby nowy związek, nową miłość i bylibyście przeszczęśliwi. Tutaj zresztą na tej karcie, jak ja tutaj wspomniałam o tych bliźniaczych płomieniach, tak tutaj, nie wiem, czy to będzie widoczne, bo nie wiem, czy się kamera wyostrzy na czas, jest również, słuchajcie, połączenie ognia i wody. Bardzo często, kiedy na pewno szukacie sobie takiej tematyki jak bliźniacze płomienie, to znajdujemy właśnie takie połączenie ogień i woda. Tak? To jest jakoby, tworzy taką jakoby jedność w tym momencie. Więc pod kątem uczuciowym na bank bylibyście szczęśliwi, kochani, i ta nowa miłość po ewentualnym tutaj rozejściu by się w waszym życiu pojawiła. Ale tak jak mówię, mamy powrót do tego, co było. Ja mam takie wrażenie, że załóżmy, jeżeli to jest kobieta, którą zostawia facet, albo jeżeli to jest kobie-, jeżeli to jest um, kobieta, która opuszcza me-, swojego faceta, to wy byście do tego małżeństwa wracali. Być może z tytułu dzieci, a być może z tego tytułu, że po prostu, no nie wiem, coś by tam was ciągnęło. Mam też takie właśnie poczucie, że być może ta strona, od której wy odchodzicie, nie do końca by zachowywała się klarownie wobec was. Mielibyście takiego szpiega, który by łaził za wami non-stop. Czyli od, odchodzimy od kogoś, ale ktoś bawi się w szpiegowanie. W takie jakby deptanie wam po piętach, tak, trochę, tak troszeczkę bym powiedziała zatruwanie życia, plotkowanie na wasz temat, tak? W jakiś sposób takie brudzenie, nie wiem, brużdżenie, takie wiecie, o co mi chodzi, taka, taka sytuacja po prostu psucia klimatu, snucia fermentów. Tak bym to po prostu ujęła. Być może z tego powodu, że tej, tej stronie, od której odchodzicie, nie będzie się to podobać, że wy się rozwodzicie. Może, może tego nie chce. I mówi sobie tak, dobra, to sobie kurde idź, ale ja ci będę zatruwała życie do końca życia, jak tylko, wiecie, przez cały czas, tak? A to jakieś szpiegowanie, a to wsianie fermentów i tego typu rzeczy. I tak to troszeczkę, słuchajcie, widzę, więc z jednej strony okej, bo i uczuciowo tutaj i powiedzmy nawet pod kątem finansowym, bo mamy dziewięć monet, to jest takie poczucie, mam wszystko to, co chciałam, czuję się dobrze, byłoby okej, ale nie do końca. Tu ktoś będzie chodził wam w nowym waszym życiu po piętach, szpiegował i sprawdzał, i kontrolował, i plotkował, i podjudzał, i cholera wie co jeszcze. Myślę, że to będzie ta strona porzucona bardziej, tak? W tej sytuacji. I może tak właśnie być, że mm, Być może tutaj ona coś będzie robiła, coś będzie działała, tak? I wy będziecie chcieli jakoby wracać tam non-stop. Albo będzie coś siała ten ferment na tle dzieci z tego związku i teoretycznie tu na tej kanwie mogą być niefajne klimaty. Ale w sumie, summa summarum, w takim jednym krótkim zdaniu, czy byście sobie, jak sobie poradzicie, powiedziałabym, że okej. Dużym wsparciem dla tej grupy, tutaj, która wybrała dwójkę, jest partner, nowy partner. Mam takie wrażenie, bo wy we dwójkę tworzycie jedność, tu, w, tych, w tej dwójce kielichowej. I ja myślę, że dużym wsparciem dla was będzie wasza nowa partnerka, z którą się zwiążecie w życiu, bo ona będzie wam dawała tak naprawdę takie poczucie, damy sobie radę ze wszystkim, nawet z, z szpiegiem, który nam chodzi po, po piętach. No, tak to mniej więcej, kochani, wygląda. Dajcie mi znać w komentarzach oczywiście, jak się na to zapatrujecie, <laughs> tak, na te wszystkie rozwody i to, co ewentualnie po nich może się wydarzyć. No, a ja wam życzę cudownego weekendu, kochani. Buziaki.